Najlepsze okazje w biznesie zazwyczaj nie trafiają do publicznych ogłoszeń. Nie znajdziesz ich na portalach internetowych ani w gazetach, trochę podobnie jak z miejscami pracy. A dlaczego tak jest? No bo ludzie wolą współpracować z kimś, kogo znają i komu ufają, niż ryzykować z kompletnie obcą osobą. No i w tym gronie osób znanych i zaufanych rozglądają się najpierw. Myślisz, że prezes jakiejś firmy, szukając dostawcy ważnych dla niego usług, pierwszą rzeczą, jaką zrobi, to wpisuje najlepszy dostawca w Google? No oczywiście, że nie. Pierwszą rzecz, jaką zrobi, to dzwoni do kogoś, komu ufa i pyta, znasz kogoś, kto i tak dalej, i tak dalej. No i tu właśnie pojawia się magia dobrych relacji. Bo gdy ty jesteś osobą, którą ludzie znają i cenią, stajesz się kimś, kto pojawia się właśnie w takich rozmowach. Nagle ludzie zaczynają do ciebie dzwonić z propozycjami, o których inni mogą tylko pomarzyć. No i to wcale nie jest teoria, to jest nasza codzienność, moje Karoliny.